Pamiętajmy jednak, iż musi to być wykonane dostatecznie szybko, aby krwinkom wystarczyło czasu na pobranie nowego ładunku tlenu i zamienienie go w ciało stałe, zanim ten dotrze do końca mniejszych niż pół milimetra naczyń włoskowatych. Wymagania stawiane czerwonym krwinkom można by przyrównać do zadania danego grawerowi. Gdy będzie go mijała szpilka wystrzelona z armatki, aby mógł wypisać na jej czubku tekst modlitwy pańskiej. Podobnie też i twoje życie wisi na cienkiej, lecz bardzo cudownej nitce. Oczywiście wiemy, iż najbardziej znaną częścią systemu krążenia jest serce. Szybko zabrakłoby nam superlatywów, aby opisać tę bajecznie małą pompę. Rozpatrując sam projekt jej działania, widzimy tu już klasę. Każda strona serca ma własną parę zastawek. Mitralna zastawka wyglądem swym przypomina spadochron. Delikatne struny zwane mięśniami ścięgnistymi umocowane są do krawędzi zastawki i do ścianki serca. Kiedy wierzchołki jej wznoszą się, chcąc zamknąć otwór, wówczas struny odpowiedniej długości pozwalają zastawce na zamknięcie się, lecz nie pozwalają na dalsze przesunięcie. Zastawka aorty ma inną budowę. Trzy małe wierzchołki tworzą wnęki wokół wewnętrznej ścianki tętnicy. Możemy się wiele nauczyć w ten sposób na temat serca, lecz inne istotne informacje z tej dziedziny mogą być uzyskane jedynie przez bezpośrednią obserwację wnętrza pulsującego serca. Wydaje się to wprost niemożliwe. Otóż do niedawna tak było. Jednak tutaj w Instytucie Naukowym Moody'ego, współpracując z chirurgiem specjalizującym się w operacjach serca, opracowaliśmy sposób, dzięki któremu możemy oglądać pulsujące serce w takich okolicznościach. Oto autentyczne ludzkie serce. Zaledwie kilka godzin temu pompowało krew w żyłach człowieka. Przeznaczył on swe serce na użytek nauki medycznej, abyśmy przez wnikliwe studia mogli zdobyć nowe wiadomości na temat jego funkcji. Wiedzę, która przyczyni się może do ratowania życia innych ludzi. Maszyna ta wprawia serce w bicie, aby wykonywało ono pracę jako pompa. Dosłownie tak, jak się to odbywa w organizmie. Abyśmy mogli obserwować funkcje zastawki, zainstalowaliśmy nad nimi specjalne otwory obserwacyjne. Jest to mitralna zastawka lewej strony serca. Zaobserwujmy, jak rytmicznie zamyka się i otwiera, dając sercu możliwość napełnienia się i wstrzymania naporu ciśnienia w czasie wydalania płynu. Jest to ta sama zastawka widoczna od wewnątrz serca. Zauważmy tu delikatne struny, które podtrzymują te wierzchołki.
Widzimy tu zastawkę aorty z jej trzema półkolistymi mięśniami zaciskającymi się przed możliwością powrotu strumienia cieczy. Popatrzmy teraz na dolną część tej samej zastawki. Przy pomocy tego aparatu jesteśmy w stanie zbadać serce w różnych okolicznościach. Możemy zwiększyć lub zmniejszyć częstotliwość uderzania pulsu. Ograniczając odpływ krwi z serca, możemy podnieść ciśnienie krwi i obserwować pracę serca i zastawek, tak jakby pracowały one u pacjenta, który posiada wysokie ciśnienie krwi. Natomiast przez ograniczenie przepływu krwi wkraczającej do serca możemy zobaczyć, co się dzieje, kiedy mamy kłopoty z niskim ciśnieniem. Zatem, jeśli dostatecznie ograniczylibyśmy przepływ krwi, moglibyśmy stworzyć warunki, w jakich znajduje się osoba będąca w szoku. Widzimy tu sprawnie funkcjonujące serce, nieprawda? Tak, ale sprawowało się ono zawsze dobrze, skoro przez 85 lat służyło swemu właścicielowi. W tym czasie uderzyło 3000 miliardów 400 milionów razy i przepompowało tyle krwi, iż moglibyśmy napełnić ją spore jezioro. A odbywało się to bez jakiegokolwiek zatrzymania na reparację. Gdybyśmy mieli pompę zbudowaną z najlepszej stali i wykonaną przez najwspanialszego mistrza, to jednak nie dorównałoby to wytrzymałości ludzkiego serca. Oczywiście, jak każda tkanka ciała, serce ulega chorobom oraz różnym uszkodzeniom. Normalnie zdrowe serce może wykonać ogromną ilość pracy, natomiast choroba spowodować może poważne uszkodzenie. W ostatnich latach obserwujemy zdumiewający postęp w technice operacji serca ludzkiego. Dotychczas nie słyszałem, aby ktokolwiek przyniósł swe serce w celu dopasowania im zastawek. Ale proszę nam wierzyć, uszkodzone zastawki serca zostały wymienione podobną do tej plastikową zastawką. Zastawka jest stawiona w zniżającą się część aorty tuż nad sercem. Jest to autentyczny wycinek prześwietlenia pokazujący taką zastawkę, która przez dłuższy czas funkcjonowała u pacjenta. Mam nadzieję, że nikt z Państwa nie będzie potrzebował sztucznej zastawki serca, ale gdyby zaszła potrzeba, myślę, że chcielibyście wiedzieć, że podobna zastawka kosztuje około $85. Ale są z tym związane koszty za usługę. Jest to chyba oczywiste, bowiem operacje serca należą do najciekawszych i najtrudniejszych w zawodzie. Przeprowadzenie delikatnej operacji serca ludzkiego podczas jego rytmicznego bicia jest czymś, co można by przyrównać do próby dopasowania pierścieni lub wału rozrządu w silniku jadącego z samochodu. Cały ten zabieg byłby znacznie łatwiejszy do wykonania, jeśli można byłoby zatrzymać bicie serca podczas operacji.
W związku z tym projektowano już wiele urządzeń, tzw. Sercopłuc, które wzięłyby na siebie zadanie pompowania krwi w czasie dokonywania czynności reparacji serca. Jednym z pierwszych funkcjonalnych urządzeń sercopłuc była maszyna zaprojektowana przez sławnego fizjologa doktora Piotra Salisbury'a. Podczas operacji serce właściwie przestaje pracować, natomiast pompowanie i oddychanie przejmuje za pacjenta maszyna. Pociesza nas świadomość, że uszkodzone serce może być zreperowane, a nawet, jak to zapewne wszyscy wiemy, serca były wymieniane. Dla osób, które uważały serce za jakieś mistyczne źródło życia, jest zaskakującym i żenującym fakt, że serce, chociaż tak cudowne i zdumiewające, jest tylko pompą. Pompą, która na jakiś czas może być zastąpiona maszyną. Czy zastanawiał cię kiedykolwiek niezwykły kształt czerwonej komórki krwi? Ktoś określił go jako połączenie pączka z plackiem. Na przykład, gdyby polecono tobie lub mnie wykonanie modelu czerwonej krwinki, wówczas najprawdopodobniej wybralibyśmy kształt kulisty, ponieważ kula jest najprostszą ze wszystkich spoistych kształtów i jest najbardziej funkcjonalną. Ma większą objętość niż dwuwklęsły krążek czerwonej krwinki. Jest to najsilniejszy ze wszystkich kształtów i jest to kształt, który z łatwością przejść może przez zawiły labirynt naczyń krwionośnych. Jednak ma w sobie pewną słabość, nie wykonałby zleconego zadania. W naszym laboratorium zrobiliśmy kilka modeli sugerujących różne możliwości kształtów czerwonych komórek krwi. Aby określić szybkość, z jaką dany model wchłania ciecz, porozcinaliśmy je tak, aby widoczny był przekrój, gdy będą zanurzane w barwnym roztworze. W kształcie kulistym pochłanianie odbywa się z początku raptownie, a im bliżej środka proces staje się wolniejszy, dochodząc wprost do ślimaczego tempa. A więc komórka w kształcie kuli wykonywałaby pracę za wolno. Oczywiście, najstosowniejszym rozwiązaniem byłoby spłaszczenie kuli i nadanie jej kształtu dysku. W trakcie ćwiczeń okazało się jednak, iż tego rodzaju rozwiązanie eliminuje problem szybkiego pochłaniania. Dysk posiada bowiem wystarczającą szybkość, ale nie posiada dostatecznej objętości. Idealnym więc kształtem byłby taki kształt, który posiadałby jednocześnie maksymalną objętość, szybkość i wytrzymałość. Nie musimy jednak zgadywać, jaki powinien być ten kształt. Możemy ustalić to naukowo i matematycznie. Rozpoczynając od prawa infuzji gazów, a następnie stosując zasady analizy matematycznej, można wyprowadzić wzór, dzięki któremu otrzymamy maksymalną objętość oraz maksymalną szybkość wchłaniania gazów.
Oto gotowa formuła, pozwalająca osiągnięcie wszystkich zmiennych funkcji omawianych przed chwilą, jak prawo infuzji gazów, objętość, powierzchnię i czas. Pracownicy tutejszego laboratorium po kilkutygodniowej analizie zdołali ustalić kilka punktów wskazujących ten idealny kształt. Wyglądało, iż wyniki te pokrywają się z kształtem czerwonej komórki. Jednak potrzebny był nam dowód bardziej kompletny i niezawodny. Udaliśmy się więc z naszym problemem do Wydziału Nauki Międzynarodowego Przedsiębiorstwa Maszyn Liczących. Dr Edgar Smith z Wydziału Matematyki IBM przygotował wszystko, co było potrzebne, aby jeden z gigantycznych komputerów przeznaczony do prac naukowych rozwiązał nasz problem. Wystarczy nacisnąć przycisk, a 10 tysięcy operacji